Cześć, przypomnijmy sobie teraz, jak się usuwa niewymierność z mianownika. I jak widzicie, mamy tutaj przykład podany w ramce. Mamy trzy dzielone przez pierwiastek z pięciu i wtedy robimy tak, że rozszerzamy ten ułamek razy ten nasz pierwiastek z mianownika. I zaczynamy od razu od naszego przykładu. Tutaj będziemy rozszerzać razy pierwiastek z dwóch, licznik i mianownik wymnażamy razy pierwiastek z dwóch. I wychodzi nam tutaj jeden razy pierwiastek z dwóch, czyli pierwiastek z dwóch. I mamy w mianowniku pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli to będzie pierwiastek z dwóch dzielone na dwa, bo to jest pierwiastek z czterech, czyli dwa. I tam, tym samym trybem tutaj mamy razy pierwiastek z trzech, tutaj razy pierwiastek z trzech, czyli będzie to pierwiastek z trzech dzielone przez pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, czyli będzie trójka. Zawsze pamiętajcie, tu po prostu podnosimy do kwadratu ten mianownik. Teraz mamy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek podzielić przez pierwiastek z pięciu, czyli rozszerzamy przez ten pierwiastek z mianownika. E, czyli mamy na górze pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z pięciu e, i w mianowniku piątka, tak? Bo to jest pierwiastek z pięciu do kwadratu. To, to teraz jeszcze na górze robimy porządki. Jeśli mamy, mnożymy przez siebie dwa pierwiastki, no to e, mnożymy to sobie w środku pod jednym pierwiastkiem, to piszemy tak, czyli mamy dwa razy pięć, czyli pierwiastek z dziesięciu. A teraz następny przykład. Tu będziemy rozszerzać razy pierwiastek z dwóch i tutaj też razy pierwiastek z dwóch, licznik i mianownik. Czyli mamy cztery pierwiastki z dwóch, a w mianowniku trzy razy dwa. A możemy sobie teraz skrócić. A zawsze lepiej poskracać, zanim się wymnoży, wtedy jest mniej roboty. Czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. A teraz tu rozszerzamy przez pierwiastek z dziesięciu i będzie pięć pierwiastków z dziesięciu dzielone przez trzy razy dziesięć, tak? Bo pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu to jest dziesięć. I skracamy, tutaj jest dwójeczka, tu jedyneczka, czyli będzie pierwiastek z dziesięciu dzielone przez trzy razy dwa, czyli przez sześć. I tutaj razy pierwiastek z piętnastu, czyli w liczniku mamy trzy pierwiastki z piętnastu, podzielone przez pięć razy piętnaście, tak? Bo pierwiastek z piętnastu razy pierwiastek z piętnastu to jest piętnaście. I teraz możemy skrócić trójkę z piętnastką, tutaj nam zostaje piątka, tu jedynka i wynik jest pierwiastek z piętnastu przez dwadzieścia pięć.